Dzień dobry, jest niedzielne popołudnie. Jak widać, znowu jestem w trasie i to jest ten moment, kiedy mam znów czas na spokojne pogadanie. Pogoda jest ładna. Jadę dzisiaj nie szarżując za specjalnie, bo jestem trochę znużona różnymi obowiązkami domowymi. I więc jadę sobie bardzo, bardzo spokojnie. Temat, który mi dzisiaj przychodzi na myśl, bo bardzo intensywnie pracuje w mojej głowie ostatnio, to temat poświęcenia. Poświęcenie jest żywo obecne w naszej chrześcijańskiej kulturze i raczej przedstawiane jako coś bardzo pozytywnego, szlachetnego, świadczącego o poziomie tego wewnętrznego rozwoju człowieka. No samo dobro, tak? Poświęcać się, dawać, a ciągle zbyt mało w moim odczuciu słyszę o drugiej stronie tego medalu, o tym, czym jest poświęcenie, jakby z drugiej strony, z pozycji często też tego biorcy, jak to wygląda. Chciałam się tutaj podzielić z Wami takim wspomnieniem z wczesnego dzieciństwa. Miałam wtedy może 7, może 8 lat, nie pamiętam dokładnie, ale to było na początku szkoły podstawowej. Często obserwowałam mamę mojego kolegi, która przychodziła po niego do szkoły. Drobna blondynka, bardzo ładna, bardzo zadbana, uśmiechnięta. Pamiętam, że często chodziła w takiej czarnej, skórzanej kurtce. Bardzo mi się to podobało. I w ogóle bardzo mi się ta mama podobała. Patrzyłam na nią z taką lubością. I porównywałam z moją mamą, która była taką typową matką Polką. Szara, poświęcająca się, łatająca jakieś dziury budżetowe w budżecie domowym, zmęczona, w braku radości życia. No, nic pozytywnego nie widziałam w tym. I we mnie pojawiła się taka myśl, że ja bym wolała, żeby moja mama nie próbowała mi nawet nic dawać, ale chciałabym widzieć ją szczęśliwą, chciałabym widzieć ją radosną, chciałabym widzieć ją korzystającą z życia i uśmiechniętą. I wolałabym, żeby moja mama była chociażby największą egoistką, Ale za to widzieć ją w pozytywnych nastrojach. Byłam bardzo małym dzieckiem, a jednak coś takiego w mojej głowie się zalęgło. I dzisiaj widzę, że moja intuicja była słuszna, bo poświęcenie, jeżeli ktoś się dla nas poświęca, a my widzimy to skrywane czy nieskrywane, ale jakieś tam umęczenie, to my bardzo często wcale nie potrafimy być prawdziwie wdzięczni za to, a wręcz przeciwnie, w nas zalęga się takie poczucie winy, poczucie zobowiązania, poczucie ciężaru różnorakiego związanego z tym poświęceniem. I ja tego ciągle doświadczam i nawet jeżeli staram się żyć wbrew tym przykrym wewnętrznym doznaniom, to muszę przyznać, że to są sprawy jeszcze ciągle nieuporane we mnie i ciągle gdzieś tam jeszcze są przerabiane. To poczucie winy, które możemy odczuwać z uwagi na innych, którzy starają się nam poświęcić, dać nam coś kosztem siebie, może przybrać różne oblicza, ale często jest tak, że z powodu tego poczucia winy my sami boimy się patrzeć pozytywnie na życie albo z niego korzystać, cieszyć się nim zwyczajnie, będąc niejako w zobowiązaniu takim wewnętrznym w stosunku do tych osób, często właśnie członków rodziny, rodziców, żeby nie wyskoczyć przez ten szereg, tak? Nie wyskoczyć za wysoko, bo przecież nam nie wypada może cieszyć się za bardzo albo mieć więcej niż rodzice, albo mieć pozytywniejszy nastrój niż rodzice, skoro oni się tak bardzo poświęcali. I to może być bardzo dużą blokadą w życiu i bardzo dużą blokadą w podejmowaniu różnych życiowych przedsięwzięć. Więc jest to coś, z czym możemy się przez długi czas borykać. Drugą stroną, ze względu na samego poświęcającego się, to jest to, czy my poświęcając się, dając na przykład swoim dzieciom swój czas, swoje zasoby, dając innym zamiast sobie, a siebie wiecznie zaniedbując, czekając na ten lepszy moment, Czy nie oczekujemy przypadkiem, że nasze dawanie, nasze poświęcanie się będzie w końcu wynagrodzone, tak? Czy my istotnie poświęcamy się całkowicie bezinteresownie? No i pewnie część osób stwierdzi, że no ja jednak się czegoś spodziewam, tak, po tych dzieciach, że mi się jakoś odwdzięczą, że mi się jakoś odpłacą kiedyś. Być może część osób stwierdzi, że nie, nie, ja daję bezinteresownie, ale żeby się upewnić, to wyobraźmy sobie sytuację, że dzieci już są duże, dorosłe i nic nie dają. I zapominają o rodzicach i żyją własnym życiem totalnie. I pytanie, jak się będziemy z tym czuć? Czy faktycznie daliśmy bezinteresownie? Czy przyjmiemy to, że mają prawo do życia własnego, we własnym stylu, we własny sposób? Czy jednak w środku gdzieś nas pojawia się takie oczekiwanie, taka zadra, tak, że tak się poświęcałem, tak się poświęcałam, a teraz no nic nawet nie mam w zamian, tak? Nie ma żadnej wdzięczności, może nie ma opieki, może nie ma czegoś tam. Więc ja dzisiaj chciałam powiedzieć, że ze względu na obie strony, ze względu na dawcę i ze względu na biorcę, ja nie dostrzegam pozytywów poświęcania się. Że jednak życie powinno być w równowadze między dawaniem a braniem, a wieloletnie odbieranie sobie, żeby tylko zadowolić innych, spełnić obowiązki, spełnić powinności, w ogólnym rozrachunku jednak no, nie prowadzi do dobra. Więc taka moja refleksja. Życzę Wam umiejętności, sobie też życzę umiejętności dawania, ale bez poświęcania się, dawania bezinteresownego, ofiarowywania siebie tam, gdzie możemy dać i na tyle, na ile możemy dać, tak żeby być w zgodzie z sobą, tak żeby nie być w jakimś zaniedbaniu, tak żeby mieć czas na odpoczynek własny, żeby mieć czas na radość z życia po prostu. Wówczas osoby, które obdarowujemy swoim czasem czy swoimi zasobami, też będą szczęśliwsze. Więc skończmy z nadmiernym gloryfikowaniem poświęcenia. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.